Dobry wieczór, z nami Kamil Jurga, eXc Mobile Ochota.
Cześć Michał, dobry wieczór.
Po pierwsze szacunek za to, że podchodzisz też na spokojnie do tego wywiadu po meczu przegranym, bo to nie, nie u każdego jest domeną i nie u każdego jest czymś oczywistym. Szlagier ligi, hit kolejki, hit sezonu. No cóż mogę powiedzieć, dobry mecz, takie dobre piłkarskie szachy, ale na najwyższym szóstkowym poziomie. Zgodzisz się?
Zgodzę się. No, ogólnie pasmo zwycięstw jest niemożliwe w ścieżce rozwoju. No, my niestety dzisiaj ponieśliśmy porażkę z Browarkiem, natomiast mecz stał na najwyższym poziomie. Wiedzieliśmy, że no niestety tutaj może to iść w dwie strony. Albo my wygramy, albo Browarek. Myślę, że gdybyśmy w kilku sytuacjach lepiej się zachowali, podejmowali trafne decyzje, to my moglibyśmy świętować. No natomiast też z szacunkiem podchodzimy, mimo porażki, daliśmy z siebie wszystko tego dnia, Browarek był lepszy. I gratulacje serdeczne dla chłopaków, no zasłużyli w dniu dzisiejszym.
Nie obyło się bez kontrowersji sędziowskich, natomiast chciałbym też wspomnieć o innym aspekcie tego meczu, czyli kolejny świetny występ Tomka Pietrzaka. Wszyscy się nad nim rozpływają, ale trzeba oddać, że, że tak powiem, mu, mu, że jest w naprawdę wysokiej formie, że jest naprawdę w gazie. I dzisiaj również no, pokazał co nieco.
No tak, pierwsza rzecz, którą powiedziałem po meczu, to podszedłem do Tomka i pogratulowałem mu spotkania. Cztery naprawdę bardzo ładne dziurki założył. Też jestem pod wrażeniem fenomenu Tomka. Cieszę się, że takiego forma eksplodowała. Trzymam za niego kciuki jak za przyjaciela, tak więc cieszę się, że mogę grać przeciwko niemu. No i życzę mu jak najlepiej po prostu.
Myślę, że takie mecze na pewno tego kolorytu dodają, no ale będzie jeszcze rewanż. Zawsze się mówi, że z jednej strony może dziesięć drużyn to jest jednak taka bardziej wyrównana rywalizacja, z drugiej strony ta możliwość rewanż, rewanżu to chyba też coś, co, co może sprawić, że jeszcze tych emocji będzie więcej.
Na pewno. Też nie chcę się bronić, natomiast dzisiaj nie byliśmy w pełnym zestawieniu. No, Damian Patoka jest cały czas kontuzjowany, Mariusz Milecki również ma kontuzję, Daniel Smoczyński też dzisiaj nie mógł, tak więc nie byliśmy w pełnym zestawieniu. Myślę, że w rewanżu mimo wszystko przyjdziemy w trochę szerszym składzie, bo dzisiaj mieliśmy na dobrą sprawę jedną zmianę, tylko taką realną, która dodawała wartości, bo pozostali zawodnicy są po kontuzjach, którzy też wracają. Tak więc wszystko przed nami. Fajnie, że są rewanże, w sensie, że jest podział na grupę mistrzowską, bo, bo to doda tylko i wyłącznie emocji.
Wspomniałeś o tym, że nie byliście dzisiaj w optymalnym garniturze, to spytam, czy w optymalnym będziecie na, na memoriale Przemka Sawickiego. Chciałbym zahaczyć o jeszcze o ten temat, no bo, no bo Sawik to był e, twój przyjaciel, mój kolega i, no i zbliża się powoli przed nami czwarta edycja memoriału.
Oczywiście, że tak. Szczerze powiedziawszy, dla mnie osobiście memoriał jest ważniejszy niż Mistrzostwa Polski i Puchar Polski. Dla całej naszej drużyny myślę, że jest taki sam, takie samo zestawienie, jeżeli chodzi o ważność turniejów.
E, tak więc tak, na pewno spróbujemy zrobić wszystko, co w naszej moży-, mocy, żeby zebrać się w jak najsilniejszym składzie. Co z tego wyjdzie, no zobaczymy.
To jest formuła turniejowa, w związku z czym w finałach to może się chyba wydarzyć wszystko.
Przede wszystkim też e, oczywiście chcemy wygrać, natomiast sama inicjatywa i, i pamięć dla Przemka jest dla nas zdecydowanie ważniejsza, tak więc mimo wszystko, nawet gdybyśmy mieli go nie wygrać, ale wziąć w nim udział, to, to wolimy tak, a za co Ci też serdecznie dziękuję.
Hm. Ja dziękuję bardzo za tę, za tą rozmowę i cóż, do zobaczenia za tydzień.